Witam serdecznie. Jesteśmy w Torrevieja i znów Wam coś ciekawego pokażę. A widzicie, że deweloper jednak znalazł sobie miejscówkę i buduje nam tu narożny apartamentowiec. Wszędzie blisko, wszędzie dojdziecie na piechotę, wokół sklepy, restauracje. Nie ukrywam, że problem z parkowaniem może tutaj zaistnieć. Jest tutaj tłoczno, szczególnie w okresach wzmożonej turystyki, ale jedno jest pewne, jest tutaj blisko do morza. Także myślę, że około czterystu do pięciuset metrów i jesteście, możecie sobie nogi moczyć. O, a tam na wprost już jest morze. Także niezłe miejsce. Na pewno będą jeszcze fajne ceny, bo jak to już będzie wykończone, ceny poszybują do góry. Także jeżeli jesteście zainteresowani, chcielibyście więcej informacji na temat tej inwestycji, śmiało piszcie, śmiało dzwońcie. Na pewno Wam ze wszystkim pomożemy. Pozdrawiam serdecznie, DEVETOPER.